Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emilka. Witam was bardzo serdecznie w 9. odcinku tej serii. Dziś mamy piątek, 23 dzień grudnia, a to oznacza, że już jutro Wigilia, także jestem pewna, że w waszych domach trwają już ostatnie przygotowania do świąt. U mnie oczywiście również. Wszyscy mamy ręce pełne roboty i serca pełne radości. Emilka też. Także no co no, chodźmy już do niej, pomóc jej w tych ostatnich przedświątecznych przygotowaniach. Emilka od rana jest w bardzo dobrym nastroju. Wróciła już od rodziców, jak widzicie wstawiła sobie pranie i się uśmiecha, bo spędziła u rodziców bardzo miłą noc. Wspominali sobie stare czasy przy strojeniu choinki. Emilka też oczywiście bardzo cieszy się z narodzin Stefana, wiadomo. Braciszek dał jej bardzo dużo niespodziewanego szczęścia i radości. Poza tym Emilka już dziś poda w restauracji świąteczne posiłki. Wymyśliła nowe menu, ale właśnie zanim wybierze się do pracy, to postanowiła spędzić trochę czasu w łazience, jak widzicie. Tak jak powiedziałam, wstawiła pranie, tutaj zamierza się, wiecie, odświeżyć, umyła zęby, no i ogólnie, wiecie, taki poranek w łazience, żeby dobrze naszykować się na ten nadchodzący dzień. Poza tym tutaj, kiedy Emilka już <laughs> zakończy dodawanie sobie pewności siebie, no bo zobaczcie, jest bardzo pewna siebie, miętowa świeżość, tak mycie zębów w Simsach.
Ebor?
Masz teraz taki świeży oddech, mimo to powstrzymaj się przed chuchaniem innym Simom prosto w twarz.
Yaboya.
No świetny nastrójnik, naprawdę. Cudowny. Wiesz co, Emilko, to może jeszcze, o właśnie, pośpiewaj sobie pod prysznicem, dlatego że Emilka zamierza jeszcze przed wyjściem do restauracji przećwiczyć sobie świąteczne piosenki, dlatego że jak wiecie, celem Emilki jest i było od samego początku to, żeby nauczyć się grać i śpiewać. Udało jej się wypełnić ten cel. Czuje się już całkiem komfortowo, jeśli chodzi właśnie o śpiewanie piosenek. No i dlatego dziś zamierza dać taki malutki występ w swojej restauracji. Może tak dla rozgrzewki poćwiczysz sobie tak po prostu na dobry początek. Tak, no głos rozgrzałaś pod prysznicem, więc teraz sobie poćwiczysz. Uuu, Emilko. No to jest taka rozgrzewka, jak słyszycie, widzicie?
O. No tak, dokładnie tak. <laughs> Super. No i jak widzicie, też lampki są nadal, błyszczą pięknie, bałwany strzegą wejścia do domu, <laughs> bałwanki 3. A Matylda wyszła na poranny spacer, też zmierza w stronę lampek świątecznych, cudownie w tym swoim pięknym kocu. Jak się czujesz dziś, Matylda? Uuu, widzę poważny nastrój. Uch. Matylda, co ty tam widzisz? Śnieg sypie. No sypie. No tak, <laughs> jak widzicie, całkiem sporo tego śniegu. Znowu, z czego ja się bardzo cieszę oczywiście. No i tak, przed nami bardzo, bardzo aktywny dzień, także myślę, że Emilko, jak tam? Już? Rozgrzane? Wygląda na to, że tak. Grudnik w tle. Grudnik, święta idą! No, właśnie tak. On taki poważny. Bardzo poważny, ale uwierzcie mi, ja wiem, że on się cieszy. Dobra, Emilka, bierzesz swój sprzęt i jeszcze może zmienisz sweterek na jakiś taki bardziej świąteczny i uciekamy do pracy! 8 rano, idealny czas. Jesteśmy już w restauracji i zobaczcie, kogo my tutaj mamy.
Hey.
Emilka postanowiła po drodze odwiedzić jeszcze szybko rodziców i zabrać Rosie na spacer i też właśnie do restauracji, żeby sobie tutaj spędziła z nami miły dzień.
Bifachow Awavine. Fluky. Fibuni Dapsu. Whib. Balafoy Cavis.
Jak widzicie, sprzęt też już z nami tutaj jest gotowy, żeby móc dać koncert.
Awavine. Garza. Boyab.
No i Emilko, kiedy zajmiesz się Rosie, to napełnisz fontannę. I dzisiaj myślę, że napełnimy fontannę napojem jakimś, może właśnie musujący sok jabłkowy. Podamy też znowu, tak jak ostatnim razem, poczęstunek, żeby tutaj nasi goście mogli spróbować naszych, wiecie, takich przystawek, pyszności. I co my tutaj mamy? Mamy kiełbasę z papryką, migdałowe makaroniki. Uuu, co to jest? Mutton biryani. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda pysznie i świątecznie. Co tam, Rosie, byś chciała, co?
Sharba.
O, przytulaska byś chciała. No to damy ci jeszcze przysmak oczywiście.
Sharnoof Bay.
No a ja pokażę wam, że tutaj właśnie Emilka przygotowała nowe menu. I to menu jest takie bardziej świąteczne, jest skromne, świąteczne, a właściwie wigilijne. O! I tak, mamy do picia wodę i proponujemy też naszym gościom musujący sok jabłkowy, który tak trochę, wiecie, będzie naszym kompotem z suszu. Poza tym mamy pierogi z warzywami, no bo święta, Wigilia, no to pierogi muszą być. Mamy też zupę grzybową i kolację z rybą. Gdybym mogła tutaj wpłynąć bardziej na to menu, to podałabym barszcz, ale niestety w Simsach nie ma barszczu, więc mamy zupę grzybową. Zresztą też wiem, że u was, u niektórych z was na wigilijnym stole właśnie zupa grzybowa się pojawia, u mnie nie. No i też jako deser mamy sernik, wiadomo, że tak. Także takie pyszności na dzisiaj mamy przygotowane.
Guas.
No i otwieramy restaurację, czekamy na pierwszych gości tutaj już przy drzwiach.
Gonarab.
Czekamy też oczywiście na naszych pracowników, którzy No mają dzisiaj ciężką drogę do pracy, dlatego że jak widzicie jest zamieć śnieżna znowu. Mam nadzieję, że nie będzie tym razem znowu awarii prądu. Emilko, co? Trzymamy kciuki, skosztuj. Popraw jakość. O, a może popraw jakość, tak, no bo my tutaj musimy mieć, wiadomo, najwyższą jakość wszystkich posiłków i nasz sok też musi być najpyszniejszy na świecie. O, tak, jest od razu lepiej, więc weź, próbuj. Próbuj, jak smakuje. O, widzicie w ogóle jak tu jest kolorowo, emilkowo, cudownie. Co mamy za nastrójnik? Napój wysokiej jakości. Ten napój smakuje po prostu idealnie. Bardzo, bardzo się cieszę. Tu mamy w ogóle, widzicie, pozytywne nastrójniki związane z naszym porankiem w łazience, ale też musujący sok jabłkowy niezawodnie doda ci sił i animuszu. Dzień dobry, mamy pierwszego gościa. Czyste struny głosowe. Śpiewanie pod prysznicem inspiruje simów i atrakcyjna aparycja. Czuję się atrakcyjnie po wystrojeniu się przed lustrem. Bardzo dobrze. O, goście zmarznięci. No, o, widzicie, widzicie, zapraszamy, bo my tutaj mamy właśnie w kominku się pali. Także zapraszamy bardzo serdecznie. Proszę się rozgościć, usiąść sobie. W ogóle Rosie tutaj też towarzyszy. Robi nam klimat, wiecie, robi nam klimat, robi nam atmosferę. Także świetnie. Zapraszamy Zoe, proszę tu, zaprasza do stolika, więc my też musimy podejść i przywitać naszych gości. A pan to już u nas był ostatnio, także widzicie, <laughs> chyba mamy stałego klienta, stałego gościa, z czego ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. Mamy nadzieję, że dzisiejsze potrawy wigilijne, świąteczne będą Państwu bardzo, bardzo smakować. No i zobaczcie tylko ten widok. Mamy naprawdę pełną salę. Tutaj George przyjmuje zamówienie, Emilka się tam rozgrzewa, Rosie jej towarzyszy. <laughs> Jak widzicie, Rosie chyba zamierza nam śpiewać. Mamy tutaj jeszcze też panią, która się ogrzewa przy naszym kominku. Bardzo dobrze, bardzo słusznie, no bo przy takiej pogodzie to trzeba. Mamy też 24 godziny na zapłacenie rachunków, zanim zostanie odcięty dopływ wody. I prądu też. No niedobrze, Emilko, niedobrze, także zaczekaj chwilkę, wiesz, skoro wzywają cię tam też sprawy domowe, no właśnie, to opłać te rachunki, <laughs> żeby nie było, że wrócimy do domu i znowu nie będzie prądu. No mam nadzieję, że tam, wiesz, szybka płatność i będzie sprawa załatwiona. Co byś chciała, Rosie? Co byś chciała? Może chciałabyś się pobawić chwilkę, co? Pobawimy się tutaj. I jak tam nasi goście? Czekają cały czas na zamówienie. O, tutaj widzę, że pani sobie myśli, że wystrój tego lokalu jest naprawdę ładny i pani w ogóle należy do klubu gnomów ogrodowych. A tutaj też pani myśli, że nastolatka. O, fajnie, fajnie, cieszę się, bo to znaczy, że docieramy, wiecie, do każdej grupy wiekowej. I tutaj też sobie myśli właśnie, że wystrój lokalu jest naprawdę bardzo ładny, obsługa jest fantastyczna, no to cudownie, bardzo, bardzo się cieszymy.
Emilko, wiesz co? Ja ci proponuję, żebyś ty tutaj zaśpiewała w końcu piosenkę i przygotowałaś na dzisiejszy wieczór piosenkę Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma. I powiedzcie sami, czy ten tytuł nie kojarzy wam się z naszą piosenką świąteczną ŚWIEĆ GWIAZDECZKO, ŚWIEĆ, co? Bo mi bardzo. Emilko, proszę.
Witzel Tibislar Hapa Shumba Shifuga Anka Zoila Simsi Pway Yinka Glitzoy Nunakai Witzel, Witzel Tibislar Hapa Shumba Shifuga.
O. No i ja myślę, że Emilka może być z siebie naprawdę bardzo, bardzo dumna, bo pięknie, pięknie nam zaśpiewała. Zaczynała, wiecie, od <laughs> naprawdę bardzo, bardzo podstawowych podstaw, a teraz potrafi śpiewać piękne, świąteczne piosenki. I to nam tutaj robi niesamowitą atmosferę. Goście dostali jedzonko, jak widzicie, mają tutaj pierogi, kolację z rybą, no także mam nadzieję, że będzie smakować. Może tutaj podejdziemy, może jeszcze zdążymy. Może podamy też darmowy deser. Serniczek. No serniczek do tych pierogów będzie pasował idealnie. No i tak właśnie, skoro tutaj się dzieje nam taka właśnie świąteczna atmosfera, to oczywiście, że chciałabym dzisiaj z wami porozmawiać o waszych zajęciach świątecznych, no bo to już za chwilę, już tuż, tuż. No i skoro tutaj Emilka śpiewa, to ja już wiem, że część z was też śpiewa w okresie świątecznym. Nie mogę pozwolić, żeby wyszła pani stąd niezadowolona. Proszę zamówić dowolny deser, a ja zajmę się rachunkiem. Świetnie. Tutaj pani też oczywiście... O, przywitamy, tak?
Akrut
Proszę, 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 proszę. <laughs> Super, Emilko, naprawdę bardzo dobrze ci idzie to prowadzenie tej restauracji. No i właśnie zajęcia świąteczne poza śpiewaniem takich pięknych piosenek, jak tutaj zaśpiewała nam nasza Emilka, to są oczywiście też inne zajęcia świąteczne. Na przykład u mnie ja zazwyczaj do tej pory każdego roku grałam w różne planszówki. Nie wiem, jak będzie w tym roku, zobaczymy, bo to... George! No wiesz co, ojejku, no presja niedźwignięta, <laughs> wybitnie presja niedźwignięta, ale nie szkodzi, są święta, nic się nie stało, nie przejmuj się, George. Jeśli chodzi właśnie o planszówki, to zobaczymy, jak będzie w tym roku. Nie wiem, dlatego że Może zaparzymy sobie herbatę z kwiatu pomarańczy. O, pomarańcze, mandarynki to bardzo świątecznie. Dlatego, że na ten czas, właśnie na te dni świąteczne, chociaż wiecie, ja święta spędzam u rodziców, dlatego u rodziców pewnie nie będę tego robić, ale kiedy już będę u siebie w domu, to na 100% w tym roku w święta będę składać Lego i będzie to bardzo, bardzo duży zestaw Lego, bo Lego Kevin.
Russia.
A Kevina też oczywiście tradycyjnie oglądam każdego roku, więc będzie tutaj bardzo, bardzo fajne takie uzupełnienie tego czasu. Wiem, że Kevin będzie w tym roku w telewizji, zawsze jest w sumie w telewizji w czasie, w którym ja jestem u rodziców, więc zobaczymy, czy <laughs> będzie u rodziców Kevin też, bo tutaj wam zdradzę taki sekret, mini sekret, mój tata nie lubi Kevina, <laughs> dlatego być może Kevina nie będę oglądała wtedy, kiedy będzie w telewizji, ale ja sobie zawsze później włączam tak czy tak właśnie Kevina, żeby sobie obejrzeć mimo wszystko, nawet jeśli w telewizji mi się nie uda. No i właśnie poza Kevinem oczywiście oglądam też Świat według Ludwiczka. W tym roku też oglądałam już świąteczne odcinki mojej ukochanej bajki z dzieciństwa w czasie, kiedy tworzyłam dla was kartki świąteczne. Pokazałam wam też to na stories i bardzo dużo osób do mnie napisało, gdzie znalazłaś odcinki Świata według Ludwiczka, więc już wam mówię, że Świat według Ludwiczka jest na YouTubie. Możecie sobie bez problemu znaleźć te świąteczne odcinki i jeśli na przykład nie oglądaliście wiele lat i też to jest wasza bajka z dzieciństwa, to koniecznie sobie obejrzyjcie właśnie teraz w czasie świątecznym, jak będziecie mieli chwilkę, bo to jest takie coś innego niż Netflix. I wiadomo, że coś takiego wyjątkowego, bo to jest stara bajka, no i ona właśnie na przykład u mnie i wiem, że u części z was przywołuje po prostu niesamowite świąteczne wspomnienia, także przypominam o tym, że istnieje Świat według Ludwiczka. Poza tym w okresie świątecznym lubię sobie też składać puzzle. W zeszłym roku składałam puzzle, było to bardzo, bardzo fajne. Spędziłam te dni, no właśnie tak, że sobie wiecie, po prostu jadłam świąteczne pyszności, ciasta przede wszystkim. No i oczywiście, że składałam puzzle. Także polecam wam, jeśli macie może gdzieś tam, o tutaj widzę, że już się nawet tańczy, świetnie, cieszę się bardzo. Jeśli macie gdzieś tam może jakieś stare, zapomniane puzzle, to jest to dobry czas, żeby je wyciągnąć i właśnie w okresie świątecznym ułożyć, dlatego że dla mnie właśnie ten czas świąteczny jest taki idealny do takich zajęć właśnie jak planszówki, jak puzzle.
Poza tym świąteczne piosenki u mnie są cały czas włączone gdzieś tam w tle, tak jak już Wam mówiłam, ja nie śpiewam świątecznych piosenek, ale bardzo lubię słuchać i bardzo lubię, kiedy przychodzę do rodziców na Wigilię i jest już włączona świąteczna muzyka. U rodziców najczęściej są to kolendy, po prostu tradycyjne nasze polskie kolendy. <laughs> Emilko, ty masz naprawdę ręce pełne roboty, no ale święta, widzicie? Święta, ona sobie tutaj szamie już na dwie ręce. <laughs> Emilko, niesamowicie, super, tak trzymaj. Poza tym właśnie u rodziców, tak jak mówiłam, są świąteczne piosenki kolendy, a ja sobie później włączam takie różne zagraniczne, ale to już, wiecie, takie bardziej powiedzmy nowoczesne, ale to już ja sama, kiedy wracam od rodziców z Wigilii, czy tam z pierwszego dnia świąt, no to wtedy już sobie włączam moją muzykę, że tak powiem, świąteczną. Ja u rodziców spędzę na pewno Wigilię i pierwszy dzień świąt, bo tak robię zawsze, każdego roku. A drugi dzień świąt spędzę sobie u siebie i właśnie wtedy przypuszczam, że zacznę składać to Lego Kevina, na co bardzo, bardzo, bardzo czekam i bardzo się cieszę, że w tym roku mi się to udało zakupić i że będę układać Lego. Czekam, czekam bardzo. Poza tymi wszystkimi zajęciami świątecznymi, które są u mnie każdego roku, no to oczywiście co robię? Nic nie robię. Siedzę, jem, piję pyszności, dużo kawki, dużo herbatki, trochę kompotu z suszu, za którym nie przepadam. No i siedzę i po prostu spędzam czas z rodziną. Później tego drugiego dnia świąt tak trochę bardziej sobie leniuchuję, wiecie, w świątecznym sweterku i nie robię nic. Także tak to u mnie wygląda i czekam na wasze komentarze, jak wam mijają te dni świąteczne, co lubicie robić w tym czasie, czy też leniuszek, czy właśnie może planszówki, może puzzle, a może coś zupełnie innego. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co wy tam miłego, świątecznego lub nieświątecznego robicie właśnie w te świąteczne dni. Także ja jak zawsze czekam na wasze komentarze. Tutaj Emilka nam pięknie śpiewa. Jest to też taka piosenka świąteczna, która mi się kojarzy ze świętami, szczególnie, że w zeszłym roku mój brat właśnie, <laughs> no tak, mój brat właśnie włączył Świeć gwiazdeczko, świeć i to był pierwszy raz, kiedy usłyszałam tę piosenkę od wielu, wielu, wielu lat i to takie było dla mnie bardzo wzruszające, że to właśnie mój brat Stwierdził, że musi to włączyć przy tym momencie, w którym rozdzielaliśmy po prostu prezenty, wiecie, dzieciątko rozdzielało prezenty. No i to jest takie właśnie moje świąteczne wspomnienie z zeszłego roku. No i bardzo się cieszę właśnie, że tutaj Emilka nam śpiewa bardzo, bardzo pięknie. A goście, widzę, nie zamierzają wychodzić z naszej restauracji, mimo że tutaj... Oj, Emilko, trzeba posprzątać, chodź, koniecznie zajmij się porządkami, trzeba te szklaneczki posprzątać. Mimo że już pojedli, popili, no to dalej tutaj bardzo chętnie spędzają czas, tańce się dzieją, no niesamowite. Bardzo się cieszę. Tutaj panie też są zadowolone. O rety, moje zamówienie zostało wydane błyskawicznie. No i to są dwie panie seniorki. Także tak jak wam powiedziałam, bez problemu. Emilko, wiesz co? Potańcz sobie z nimi. Potańcz sobie z nimi. Skoro oni tutaj zaczęli tańczyć do świątecznej muzyki, to jak najbardziej. A może wy tańczycie w święta? Hmm? Może tańczycie w święta? Dlaczego nie? <laughs> Przecież jak najbardziej można. Co tutaj? Zainteresowanie ze strony właściciela sprawia, że czuję się wyjątkowo. Udało nam się wydać posiłki! Jej, zjedli, poszli, super. Emilko, już <laughs> za chwilkę będziemy zamykać, bo już jest wieczór, a ty jeszcze musisz wrócić do domu, a jest zamieć śnieżna znowu.
Darboy Ploima.
Także zaraz będziemy tutaj kończyć, a właściwie może już, wiecie? Tak. Zamykamy restaurację i zobaczmy tutaj podsumowanie. Okej, jeśli chodzi o nasze tutaj, wiecie, sprzedaże i tak dalej, to tam mało ważne, najważniejsza jest atmosfera. Ja tak sobie myślę, że chciałabym tutaj jeszcze poproszę o pomoc przy sprzątaniu. Aha, tutaj tego chyba nie mogę teraz zrobić, bo już <laughs> poproś Simkę Zoe, by postarała się o wymarzoną pracę. Nie można, bo Zoe już ma wymarzoną pracę. Dokładnie tak. Ja bym tutaj jeszcze chciała pozarządzać pracownikami i awansować ich wszystkich. Tak. Awansujemy Dereka. Mam nadzieję, że jeszcze zdążymy. No to chyba tylko Dereka. Ale wiecie, w sumie należy mu się. Należy mu się za przygotowanie tych wszystkich potraw wigilijnych naszych przedświątecznych. To jak najbardziej.
Prez Bronze Orb.
Awansik!
Kuzip.
Awansik, ciesz się! Derek, jesteś najlepszym szefem kuchni ever! Awans dla mnie i ja, ależ oczywiście najwyższy czas, to znaczy dziękuję pani Napoli, to zaszczyt. <laughs> No wiesz co, Derek, no wiesz co. Jeszcze George tu jest, to może George'a też awansujemy, a niech mu będzie, no tam potłukł nam dzisiaj talerze, ale idą święta, <laughs> więc co?
Charky Gelna.
Więc awansik, George.
Gelbador.
Ciężkie mieliśmy początki, ale ciesz się.
Dziękuję, naprawdę ciężko pracuję i bardzo się cieszę, że nie umknęło to pani uwadze. O, widzicie, jaki uśmiechnięty. No super. Trzeba by było tu jeszcze posprzątać, także wyczyść, Emilko, ten zestaw. Ja nie mogę niestety ci pomóc, także musisz tutaj posprzątać. Jedzonko oczywiście, które zostało, zabieramy do domu. Zimno? Zimno? Co zimno? Gdzie zimno? Nie ma zimno, jest w porządku. Posprzątaj proszę, Emilko. Posprzątaj te wszystkie szklaneczki, które tutaj zostały. Ja schowam ci do kieszeni <laughs> talerze z jedzonkiem. Także musimy tutaj jeszcze oczywiście, że wprowadzić porządki. No, jeszcze musisz swój sprzęt zabrać pod pachę. O, tu masz śmieci, to ja ci pomogę. Zabrać pod pachę do domu, tak. No i będziemy powoli wracać. Także my tutaj z Emilką sprzątamy po tej świątecznej uczcie i widzimy się już na miejscu w domu. Emilka jest już w swojej ukochanej kuchni i mimo, że jest zmęczona i jest już bardzo późno, to postanowiła zacząć przygotowania do swoich świąt, dlatego że wiecie, no praca pracą, ale Emilka też ma do wykonania swoje domowe obowiązki, które dla niej są niesamowitą przyjemnością i dlatego teraz zabrała się za przygotowanie sernika. Za oknem, zobaczcie, no sypie śnieg, prawdziwa śnieżyca. Dobrze, że tym razem nie mamy żadnej awarii prądu, bo właśnie dzięki temu możemy teraz upiec sernik. Ja tutaj schowam do lodówki wszystko, co Emilka przyniosła z restauracji. Tutaj w ogóle, jak widzicie, mamy całkiem sporo wełny naszej Matyldy. Mamy też te świąteczne niespodzianki. Tutaj jeszcze te ciasteczka damy do lodówki, a tu upieczemy sernik. O, widzę, Emilko, że musiałabyś pójść do łazienki, ale to za chwilkę. W ogóle jak tam Matylda? Matylda? Matylda sobie siedzi w chatce, nie śpi jeszcze. <laughs> Pewnie ogląda świat według Ludwiczka. Jestem pewna, że ona ogląda świat według Ludwiczka, bo wiecie, no Matylda mi powiedziała, że ona po prostu uwielbia. <laughs> Dobra, mamy sernik gotowy, nasz pyszny sernik świąteczny. Czy możemy go jeszcze może jakoś udekorować? Aha, tylko weselny, dodaj świeczki urodzinowe. A, no to nie. No to nie. To w takim razie, Emilko, chodź tutaj do łazienki, skorzystaj. Tutaj wyczyść tacę na kłaczki i przenieś twoje wyprane pranie do suszarki. No i jeszcze właśnie zajmiesz się takimi rzeczami bardziej domowymi. No właśnie tak. Zaczęłaś dzień od prania i skończysz dzień na praniu, ale no pachnie tak, pachnie twoim ulubionym płynem do płukania tkanin. <laughs> Dokładnie tak, widzicie, tutaj jest. O, Emilka tak jak ja po prostu uwielbia zapach, wiecie, świeżo wypranego prania. Jeśli też tak macie, to piąteczka. Będę już kończyć ten dzisiejszy odcinek. Z Emilką widzimy się jeszcze jutro. Jutro odcinek będzie troszeczkę wcześniej, dlatego że jest Wigilia i chciałabym złożyć Wam życzenia świąteczne jeszcze przed kolacją wigilijną. Także jeśli znajdziecie chwilkę, to będziemy tutaj z Emilką na Was czekać.
Jutro też będzie oczywiście ostatni odcinek tej naszej serii świątecznej Emilkowej, a dziś czekam oczywiście na Wasze komentarze, dajcie znać, co Wy lubicie robić w święta. Może jeśli, wiecie, przez wiele, wiele lat nie oglądaliście Świata według Ludwiczka, to sobie obejrzycie w tym roku, a może w ogóle nie znacie, to bardzo Wam polecam, szczególnie właśnie te świąteczne odcinki. A dziś już kończę i jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!
Now I know what Christmas can be like. And now I know what everyone's been talking about.